Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie trochę paczek. Będą to paczki ze stykami oraz różne nowości, które kupiłem na targach staroci, z wymian od widzów i tak dalej. Będzie tego naprawdę bardzo i to bardzo dużo. Oczywiście to nie są paczki za darmo. Yy, zaczniemy sobie może od najmniejszych paczek. Tutaj powinny być styki. Co tutaj mamy? Tu mamy styki, a są to styki prawdopodobnie niemagnetyczne. To jest na pewno srebro. Zaraz sobie to wysypiemy gdzieś i sprawdzimy. Tutaj mamy ramy. Ramy sobie przesypiemy. Hop. Poszło. I wrzucimy sobie do pudełeczka styki. Przejedziemy magnesem. Powinny być to styki niemagnetyczne. Tam się złapało naprawdę bardzo i to bardzo niedużo. Powinno być tutaj czterysta parę gram. Potem sobie to wysypiemy. Kolejna paczucha. Też powinny być styki. Jest. No ale to są styki wyłuskane z jednego modelu stycznika prawdopodobnie i z przekaźników R piętnaście. Zobaczcie. Wszystko idzie do michy. Tak. Śmieci do śmieci. Od czego by tu zacząć? Może od ciekawostki, bo ramy nas raczej nie interesują. Tu mamy takie ciekawostki. Diody. Pozłacane. Jest tego cały tutaj słoiczek.
Hmm, tutaj mamy jakieś procki pozłacone, hmm, paski od kart graficznych, jakieś złącze Eltry. No, coś tutaj wygrzebiemy na odzysk na cztery pierwiastki. A wracając do czterech pierwiastek, ostatnio widziałem bardzo niepokojący mnie film. Yy, chłopak spakował trzydzieści pięć kilo mm, płytek klasy C, klasy B, komputerowych, z kart graficznych i wysłał na odzysk na cztery pierwiastki. Powiem szczerze, że takich rzeczy się nie wysyła z mojej oceny, z uwagi na to, że bardzo niewiele wyjdzie metalu z tego. Nawet podał przykłady, ale on nie wiedział, co ludzie wysyłają. Nie miał tych zdjęć, więc nie wiedział, ile może się spodziewać. Ale ja tam kalkuluję, że z, z tych trzydziestu pięciu kilo, co wysłał tej elektroniki, tych elektrośmieci, które tam znalazł w kontenerach, wyjdzie może dwa albo trzy gramy złota. Ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Tutaj mamy też fajne rzeczy od dubacza. Mamy złącza z pinami pozłaconymi. Tutaj fajne piny, pełno złocone do obróbki. Te są fajne złącza, prawdopodobnie z Meratronika. Mm, bardzo grubo złocone. I wtyczki, których jeszcze chyba nie spotkałem. Zobaczcie, hartingi z takimi pinami. Mm, ciekawostka. Ciach. Tutaj mamy też wtyczki różnego kalibru, grube, cienkie. Interesuje mnie jedno złącze, czyli to największe. Zobaczmy, jak jest zbudowane. Piny złocone. Nie, to jest pin mosiężny. Te mniejsze piny są pinami, chociaż, chociaż to ten duży pin też może być złocony, ale to złocenie nie jest na pewno jakieś super. Ciekawi mnie, jak to się demontuje. Widzę, że tu jest już pierścień zabezpieczający. Nie widać go.
No i złącza. Ciekawe. Oj, będzie zabawy. I teraz tutaj mamy wydłubane yy, styki pozłacane. sto trzydzieści gram. Tak sobie przyjrzałem się tym stykom i zobaczcie, te styki nie są dobrej jakości. Te styki są po prostu na miedzi. Czyli to jest miedź złocona. No oczywiście pójdzie to do przetopu i sprawdzimy, co tam w trawie piszy. No ale muszę mieć na pewno dużo, dużo więcej takich styków, żeby miało to ręce i nogi. Ale jeżeli chodzi o odzysk styków na cztery pierwiastki, to do tego na pewno dojdzie. Kolejna paczucha. Dzisiaj będzie na pewno dłuższy odcinek. Mamy tutaj srebro. Jest to srebro próby dziewięćset pięćdziesiąt. Ciekawe. Kiedyś widziałem takie coś. Taki smaczek. I okazało się, że to był plater. Dlatego zrobimy to po januszowemu. Z uwagi na to, że nie jest to warte więcej niż złom, bo nikt takiego talerzyka nie kupi. My go po prostu zniszczymy. Ale jest to bardzo mięciutkie, więc może być to srebro próby dziewięćset pięćdziesiąt. Czerwony. Ale żeby nie było tak łatwo, my sobie to napiłujemy może jakoś. Dobra. Zdrapałem warstwę na pewno większą niż dziewięćdziesiątka.
Sreberko próby dziewięćset pięćdziesiąt. Bardzo, bardzo fajnie. Czym by tu wytrzeć, niech będzie bilet. No, bilety Kolei Małopolskiej bardzo dobrze wchłaniają ciecz chromową. Dobra. Tu już nic nie ma. Hop. I jedziemy. Tu mamy biżuterię. Może będą jakieś pierścionki. Nie, będę to otwierał w ten sposób, bo nie, tutaj jest jakaś spinka do mankietu. Z takich fajniejszych rzeczy widzę już. Jakby to wyczyścił, to może by to miało jakieś ręce i nogi. Mamy pierścionek uszkodzony, kolczyki. Nawet fajne kolczyki, ale to tak jak to by to nosił. Tro jakąś bransoletkę z kamieniami, broszkę. Reszta to jest złom. Chyba że ten pierścionek by ktoś naprawił, ale to już możliwe. Złom. Jedziemy dalej. Pożyczymy sobie to pudełeczko. Styki. I teraz sobie styki poszorujemy. Trochę tam magnetycznych było, ale bardzo malutko. I ciach do michy. Micha już jest dość ciężka. Mamy tak, pięćdziesiąt sześć gram styków wyłuskanych i wyłupanych, odciętych. Ciach.
I mamy tutaj zapalniczkę pozłacaną w kształcie sztabki. Bardzo jest ciężka. Teraz pytanie, jakby ją wyciągnąć z tego. O, w ten sposób. Hmm. Ciekawe. Ciekawe, ile tam wejdzie tego. Więc trzeba będzie znaleźć zapalniczkę. Ale trzymać takie coś w kieszeni to masakra. Ale fajna zapalniczka dla kolekcjonera. I co? I teraz jedziemy dalej. Mamy tutaj styki, które mm, jeden z widzów wrzucił jako styki niemagnetyczne. Czy one łapią magnes? To ten to sobie może tutaj być. Oczywiście, że one nie łapią magnesu. To są styki wolframowe, jak już. Styki wolframowe wrzucone do styków niemagnetycznych. No trafia się to często. I zobaczcie, że to, to się mieni jeszcze miedziuszką. No ostrość mi nie łapie. O, teraz zobaczcie miedziuszko. Coś tutaj nie gra. I to sobie zostawimy. Kolor pomarańczowy. Może nawet to nie jest styk, tylko jest to miedź hmm, jako przewodnik, nie wiem. Jest tego naprawdę dużo, więc nieładnie, bardzo nieładnie. Oczywiście uncje nie lecą za te styki. Zostaną odesłane. Mamy tutaj paczuchę.
O, wtyki, wtyczunie, trochę mosiądzu. Co to jest? Tu nic nie ma. Paczuszka nas interesuje. Przekaźniki. Jakieś takie coś. Styczników jest dużo więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć styczników. Taki niby stycznik bez cewki i przekaźniki yy, samochodowe. Wtyczunia, takie coś. Hop, ale śmierdzi, ja pierdolę. Dobra. Jedziemy tutaj dalej. Mamy tutaj styki. Przydałoby się pudełeczko jakieś. Dużo styków, bardzo dużo. Magnesik. O, nic nie złapało. O, jakie to ciężkie już jest. I do styków, hop. I taki mały tutaj pierdolniczek jest, o. A będą tutaj styki chyba magnetyczne. No pewnie. W tym małym mamy styki magnetyczne, więc nawet tego nie będę otwierał. O. Ciach, ciach. Tu jest to. Pojemniczki sobie usuwamy. I została nam ostatnia paczka, a w ostatniej paczce powinny być styki do odpalenia. Czy tak będzie? Zaraz się przekonamy.
Bardzo ładnie zapakowane. Pudełka po paście do mycia rąk. Nie, to jest... Co to jest? Babilon. Ktoś ma dziecko. Ach. Mamy tutaj styki. O kurczę, ale się ktoś nadubał. Zobaczcie. Styki z przekaźnika R U. Chyba czterysta. I D X-a. Takich styków to można kupować w tej kwocie. O, S L A osiemdziesiąt pięć. Fajne styki do wypalania. Tutaj mamy hop. Dużo, dużo tego jest. Fajne, dobrej jakości styki. Zobaczymy, co będzie w drugiej. O matko święta. Złączę jedno. Złączę drugie. Ale drobnica. <laughs> Na czym to jest? Mosiądz. Bardzo dużo drobnicy, ale ta drobnica jest dobrej jakości. Z uwagi na to, że styki te są z pełnego srebra. Tu mamy też R piętnaście. Ktoś naprawdę się nadubał, poodkręcał. O, do wypału kolejne. Tutaj styków na roztwór będzie znikoma ilość, tam tylko na przykład te, chociaż niektórzy to odpalają. O, Jestem zadowolony z tych styków. Tutaj kolejne. Te też można odpalić, ale trzeba będzie je poodcinać potem z uwagi na to, że tutaj jest blacha stalowa. Te są handlówka. Trochę tutaj jest śmiecia, ale to nic. Styki są naprawdę dobre. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.